Nowy drop bluz Ospanno Slime już dostępny na www.ospanno.pl. Ilość bluz jest mocno limitowana, więc kto pierwszy, ten lepszy. Czytał Sergiusz Ramirez Lapupa.
Cześć moi drodzy, z tej strony Ospek, witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale i witam w serii GTA 5 Policja vs Złodzieje, w serii, w której jesteśmy tym i tym.
Tym i tym? Co ty to gościu gadasz?
No stary, raz jesteśmy crime'em, raz jesteśmy policją.
Dzień dobry. A, tym i tym! Ja mówię, nie wiem, o co ci chodzi, stary, no ale dobra. Witam serdecznie, cieszę się bardzo na dzisiejszy odcinek, mam nadzieję, że Shadow i Nobody zostaną szybko przyskrzynieni.
Stary, to jest bardziej niż oczywiste. Zresztą Shadow kiedyś...
Gdzie jest twój pojazd? Ty, ja ci chyba muszę go załatwić.
Tam, opona.
A jest za tobą?
Tak, tam jest opona. Ale nie, możesz przynieść mi nową oponę tutaj, bo zaczynamy w takim ustronnym miejscu.
Mordercza opona?
I...
Masz, stary, wentyl od stara, to jest opona od stara.
<laughs> Tak. I dzisiaj właśnie będę poruszał się oponą, którą widzieliście na wczorajszym odcinku przez mapę.
Mordercza opona, kurde.
Mordercze opony są kozackie. Dlatego, moi drodzy, chcecie kolejną część, 12 tysięcy łapek, a będzie kolejna część tej serii. I pamiętajcie, że mój sklep jest otwarty i bardzo was na niego zapraszam, bo fajne bluzy na was czekają.
Padajcie. Ja mam już taką bluzę, ty też sobie kukup.
Zaczynam troszeczkę później od momentu, bo nic się nie działo i teraz sobie zacznę tutaj manewrować w Sandy. Mamy Shadowa w przeciwnym teamie i Shadow to nie jest dla mnie aż jakieś super duże wyzwanie, więc postaram się mu ukrócić nóżki i rączki. Dobra, poszukajmy go. Zabójcza opona niech sobie dzisiaj jeździ i zobaczymy, co z tego będzie. Ja jadę na Grapeseed, Kaluch zajmuje właśnie tutaj sobie Paleto, znaczy Sandy i teraz tylko czas zobaczyć, co się stanie. Swoją drogą ta oponka jest strasznie wolna, więc myślę, że może mały buścik by się przydał. Kto wie?
A co gdyby Shadow próbował zrobić 200 IQ i użył kryjówki Kamilosa i Greyzola?
Ale najciemniej, najciemniej pod latarnią, wiecie, o co chodzi.
Tak. Tylko... Ale za wolne auto, nie dościgniemy go.
No jak Infernusy mają, to wiesz.
Oni mają Infernusa.
Trzeba poprosić zarząd policji, żeby nam dali szybsze auta.
Nie, auta są dobre.
Jakieś Lamborghini.
Dobra, do najważniejszego info, panowie, jak się nic nie dzieje. Seniora?
O, seniora.
Ty, ale to blisko nas!
Jesteście na Sandy! Zamykajcie go!
Blisko nas jest!
Okej.
Jadę na autostradę, może się uda go dogonić.
Jadę.
Mamy kilometr.
Kilometr.
My będziemy pilnować Great Ocean. W razie kontrataku.
Kamilos chyba umarł, chłopaki.
Nie, nie, nie. My jedziemy, my jedziemy.
Nie. Mamy pół kilometra do nich.
Mhm.
Tak, jesteśmy.
Ja jadę górami, bo oni mogą też offroadem lecieć.
Dobra, to ja pojadę tutaj na autostradę i będę szukał jakichś podejrzanych pojazdów.
Jesteśmy koło tego sklepu i jest pusto.
Środkowa.
Chyba mam oponenta.
Co ty gadasz? Gdzie jest?
Jest na... Strzela do mnie, seniora Way w stronę elektrowni.
Dobra.
To strzelaj do niego.
O kurde, dobra, widzę, widzę.
Lecimy.
A ja jestem na motocyklu.
Ale jesteś pewien, że strzelił do ciebie?
Jedziemy.
Tak, strzelił do mnie, no.
No to dobra.
Wjeżdża w góry.
A czym jedzie?
Próbował mnie
O, czym jedzie?
Czym jedzie?
Suwem wjechał w pole wiatraków, w stronę pola wiatraków.
Dobra. To musi być Shadow, mi się wydaje, moi drodzy.
Tak, próbował mnie poddać, ale byłem rozpędzony i po prostu przyjechałem koło niego i zaczął do mnie strzelać.
Musi być Shadow.
Ale on polo?
Marknij go, marknij na mapie.
Gdzie moje strzały gdzieś w tym rejonie był.
Ale zgubiłeś go?
Dobra, dobra.
Tak, zgubiłem go, bo
A jaki kolor suwa?
Widzę go, jest pole wiatrakowe.
Czarny
Pole wiatrakowe? Okej.
Tak.
Nie mogą mieć miejscówkę. To może być
O, tak!
Tam gdzie Kali my się chowaliśmy.
to może być ta przyczepa tutaj. Tam gdzie my się chowaliśmy, no. Dobra, zabezpieczcie tą miejscówkę tutaj.
Ja tam wjeżdżam na grubo swoją oponą, moi drodzy! Gruby ospanno oponiarz, wszyscy teraz w komentarzach. Znaczy nie jestem gruby, ale zawsze chciałem być gruby, ale mi nie wyszło i się ulałem tylko na brzuchu, więc mam taki brzusio fajny, tatusiowy. Nieważne, bo to za gruba akcja. <laughs> Wszystko się tyczy wokół grubości, czemu tak jest? <laughs> Po prostu jestem grubą oponą i zaraz go wyciulam. Ale wy go widzicie?
Nie.
W razie czego robimy zasadzkę, jeżeli to byłaby ich kryjówka. Beziu został na miejscu w wozie lokalnych. Ukryty.
Dobra.
Ja się tutaj kręcę po polu wiatrakowym, ale raczej już on...
Ja też jestem na polu wiatrakowym właśnie. Ładnie tutaj, ale nic poza tym.
Mm.
Nie kryjemy w ogóle LS.
Mhm.
To prawda. +1. O kurde, jest bez kitu tam bank...
Ale jest szansa.
Jubiler, co wy, co jest?
To jest puste, nie?
Jedź ktoś na jubilera, goście!
Dobra, ja jadę dole z motocyklem.
Strzały?
Barbareno.
Gdzie to jest?
Obok nas, no obok nas, na GTC!
Jedźcie, jedźcie. Ja
Gdzie to jest?
Great Ocean Highway, lewa autostrada.
Chłopaki, ja jadę do miasta, bo się od Janie Pawla tutaj coś przykrego.
Ospanno, ja wracam do jubilera w takim razie.
Jedź, jedź, Kamilos, jedź, ja pójdę do bank szybko zająć. No nie, tak nie może to być, moi drodzy, przecież...
Tylko wiesz co, Ospek, oni na bank by musieli zrobić albo furgonetkę, chociaż też by musieli mieć siano na bombę na przykład, nie?
Tak, tak, ale wiesz, to jest easy money, tak naprawdę.
Tak, no jubiler to jest najłatwiejsza kaska, jaka może być, nie?
Ja jadę na bank, panowie, jak coś. Nie no, bank musi być zabezpieczony. Coś czuję, że może być grubo z bankiem. Tym bardziej, że mogę do nich strzelać teraz, to... <laughs> Kurde. Moim pierdzikiem esencowskim to dostaną wciry jak mało kto. A z banku to chyba z 200 koła, czy tam 300, co nie? To jest ogromna kasa. Jednym bankiem można zrobić naszą grę.
Może sprawdźmy, czy nikt nie został porwany. Od góry poproszę, wykrzyknik Blaze'u.
Dzień dobry.
Podłoga, myślnik Beziu.
Dzień dobry.
Dzik. Grajzol.
Jestem.
Kasiek.
Jestem.
Kali.
Jestem, żyję.
Kamilos.
Ale w drodze do jubilera.
Kiano.
Jestem.
Ja jestem, Mrówka.
Nie mogę wejść na serwer.
<laughs> To jest to.
To jest to!
Jesteś bezpieczna, mrówka.
Jesteś bezpieczna, mrówka.
Jestem bezpieczna bardzo.
Bezpieczna mrówka.
Dobra, na spokojnie. Dajmy im rozgrywać dobre zawody. Jak się coś wydarzy, to się wtedy dopiero będziemy uaktywniać.
Dobrze, zarządzam ciszę radiową, dawajcie info, jak zobaczycie skurczybyka.
10-4.
No i klasa, tak się zamyka dziuby ekipie TK. Muszę się podporządkować moim tutaj wojskowym procedurom.
Ja podjadę na Pacyfik.
Dobra, widocznie no. Przynajmniej chciałem, żeby się podporządkowali, no ale widzicie, ciężko, ciężki interes z tymi chłopakami. I mrówką. <laughs> Zawsze o niej zapominam.
A ja nie wiem, czy wam mówiłem, ale może paść mi bateria w aparacie, więc za jakiś czas możecie zobaczyć mnie w ogóle w innej kamerze. No, nie naładowałem, przyznam się wam. <laughs> Zdarza się.
Grapeseed, Grapeseed, sklep Grapeseed.
Grapeseed?
Przy tamie.
Grape City Mirror, rozdzielili się.
Beziu, to ja się ruszam stąd w takim razie, Beziu. Ty tu zostań Bo mogą objeżdżać jakoś.
Jasne, ja tutaj poczekam. Wiem.
Ale on cały czas strzela, czy mi się wydaje?
Nie.
Może to był jakiś bait, kurde, moi drodzy. Może to był jakiś bait. Dobra, pukawę sobie tu ustawiłem, jeszcze chwilę się pokręcę. Ale coś to zaczynają grać, zaczyna mnie to niepokoić, bo nie mogą mieć więcej kasy niż ja. Dobra, o, tutaj się skampię. To tutaj nie ma opcji, żeby mnie zauważyli. To jest najlepsza kampa na świecie. Jestem jakby częścią tej widoku. Tak to dobrze wygląda. Przepraszam, ale jestem oponą i mi się nudzi w tym miejscu, muszę coś porobić. Nie! Nie! Przepraszam, budka z hot dogami. Dobra, spylaj stąd, dziadzie. Ja chętnie. Ja bardzo chętnie sobie wysiądę. <laughs> I zjem tego hot doga. Ty. A, chyba że nic nie zostało. No tak, jasne. To wsiadam.
Mamy ich bazę!
Gdzie jest?
Gdzie?
Lost, lost, lost! Jest!
Serio na lostach?
Tak.
Jezu, wiedziałem, że Shadow nie może
500 metrów.
Jazda, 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 jazda.
Ale Losty w sen tutaj...
jest! Strzela!
No to strzelajcie!
500 metrów, 500 metrów!
Jak już strzela, to strzelajcie wy też.
Wjeżdżam tu na grubo, jestem grubą oponą i wszystko rozjadę.
Przecież lości już byli wykorzystani, co jest? Zmylili nas.
Ucieka przez płotek.
WLS, garaż.
Aha!
Który płotek?
Strzelcie, strzelcie! Aha, dobra, wiem!
Strzelam.
Który
Gdzie jest?
Przy kasynie, tutaj jest gdzieś... Tu się konie trzyma.
Headshot!
W nagrodach tamtych.
O kurde!
Tam jest ten przy taksi, o, przy taksi.
Ilu ich tam jest? Dwóch?
Jeden, maska małpy.
Przyskrzyńcie go, żebyśmy go skonwojowali.
Szukam go, właśnie nie widzę go.
Żeby wam nie zwiał.
Jak mógł uciec?
Czyli co, tam był, czy go nie było?
No był!
Bo staliśmy z nim twarzą w twarz. No i
Okej.
Ale zgubiliście go?
Jak do was strzelał?
Tejzowaliście, powinniście go tejzować.
Ale...
On strzelał z broni.
Nie mieliśmy okazji.
Ale on już do mnie strzelał.
Co jest? To kto strzelił? Kamilos.
Nie wiem, czy jeszcze jeden do mnie będzie jechał.
Ty, Kamilosa porwali chyba, Kamilos. Negocjatora potrzebuję, co jest?
Zabił się! <laughs>
Okej, okej, przenieście mnie jak możecie.
Tak, dawajcie, dawajcie. A wy szukajcie po tych kanałach tego dziada, szukajcie go.
Szukajmy go, Ospanno możesz też iść, wiesz, że będziesz po prostu przekazywał info czy coś.
Ostek co mi furę ukradł. 5 sekund.
To co, mam robić za szpiega w negocjacjach?
Dawaj!
Dobra, to czekajcie.
Negocjacje powinny się rozpocząć tylko w momencie, w którym was złapaliśmy, a was nie złapaliśmy. Ale znamy waszą dziuplę, więc no...
No wiem, ale my chcemy się poddać dobrowolnie. Nie musi przebiegać to, wiesz, z żadnym tym. Po prostu wpłacimy siano A wy nas odbierzecie ugodowo.
Ospanno, słyszysz? Chcą się poddać, byleby zdeponowali siano.
Jak zawsze pełne negocjacje zobaczycie na kanale Kalucha. A w negocjacjach poszło o to, że Shadow chciał się poddać i zdeponować... O, Bruno, tak, właśnie, Shadow chciał się poddać i zdeponować całą kasę i chciał również, żeby zrobił to Rezer, było to bardzo podejrzane, ale na szczęście zachowaliśmy z Kalim bardzo zimną krew, co nie, Bruno? Zimną krew zachowaliśmy i zresztą zobaczcie, do czego ta sytuacja doprowadziła.
Wycofajcie te oddziały, które się...
Czekajcie. Rozglądajcie się. Rozglądajcie się, bo oni gdzieś tutaj są.
Są, tak?
No, rozglądajcie się, gdzieś ktoś nas obserwuje, no. Ty, wałkują, bo on już powiedział, że ma pomysł. To jest wałek jak nic, stary.
Ja w międzyczasie w ogóle szukam tego Nobody'ego na górach tutaj, bo on gdzieś tu na 100%, bo on mówił, czemu weźcie ich stąd, czy coś takiego, więc on nas widzi z góry.
Tak, ja to sam powiedziałem ekipie, żeby się rozglądali, ale żeby dwie osoby pojechały na bank i na jubilera. In case.
O kurde.
No on gdzieś musi być w okolicy, totalnie, bo on cały czas obserwuje, ale stary, tobie to się wydaje realne, że on chce się poddać tak po prostu, bo chce zachować jakąś kasę, albo po prostu...
Coś mi tu śmierdzi, coś mi tu ewidentnie, byczku, śmierdzi i nie wiem właśnie co. Ja mówię ci, załadujmy ich w konwój, znaj, ty stary oponą się zakradniesz, ja będę jechał w konwoju, ty w konwoju się zakradniesz, będziesz znał dokładną lokalizację, gdzie jedziemy. Jak on zacznie nas odbijać, stary, to ty wtedy wkroczysz do akcji i stejzujesz chłopaków. Wtedy ja wysiądę, też stejzuję i złapiemy ich, stary, od razu. Tylko ja mi chcę zaproponować Nobody'ego, bo on ma najwięcej pieniędzy, żeby jego w konwój wpakować.
A może Shadow blefuje?
Stary, wszystko się zdarzyć może, ale musimy przyjąć jakąś wersję.
Dobra, to ja bym jeszcze ich posłuchał przez sekundę, no bo to jest nietypowa sytuacja, gdzie ktoś się nagle chce poddać, a zazwyczaj walczymy do końca.
Tak, no okej.
W zasadzie to się trochę pokrywa, no bo nie było żadnej furgonetki, nigdzie nie było takich pustych strzałów. I furgonetka w ogóle jest przy mnie, stary!
O kurde.
Przy wjeździe, stary, jest ona tutaj, mordo, przy lostach. Czekaj, powiem chłopakom. Ej, ej, ej!
Ała, co?
Stary, chodź tam, bo oni chcą negocjatora
Zajmij się furgonetką.
Dobra.
chyba.
Dobra, stary, no to co, możemy ich spróbować zagadać, no.
No, dawaj.
Teraz jeszcze ciekawsza część negocjacji, bo Shadow zrezygnował z negocjacji, powiedział, że w nic nie wchodzi i zagroził nam, że będzie pif, paf, puf. Co nie, Brunek? Co ty robisz? Wiesz, jak Shadow strzela? Jak baba z wesela. A więc, moi drodzy, już chyba sami wiecie, co się za moment wydarzy.
No dobra, to się strzelamy tak to. Leży jeden z was, chciałem powiedzieć. Właśnie został zabity. Miłego.
Kogoś zabił Shadow i będą się chcieli strzelać, więc szykujcie się na miazgę.
Uważajcie, bo serio, ja nie wiem, skąd oni nawet celują.
Nie zabił.
Kogo zabił? Ciebie?
Kto jest w białym aucie?
Nie, mnie.
Nie <laughs> wiem.
Walcie!
Uważajcie, pamiętajcie, że tylko krótka broń. Kto strzela?
Do lokalnych strzelamy, bo jeszcze
Nie strzelajcie do lokalnych ludzi. Teraz się skupcie, bo oni chcą się strzelać z nami.
Bo nie dajcie wjechać do dziupli, nie dajcie wjechać do dziupli. I obstawiajcie cały teren.
Bo jak wjadą do dziupli, to jest koniec. Zerwali negocjacje wszystkie, więc kolczata tutaj, na wysoko...
Tak.
Co jest?
Ja do lokalca strzelałem, bo
Nic? Aha. Jezus, ci lokalni są masakryczni.
O, wejdźcie, wejdźcie do baru, wejdźcie tutaj wszędzie.
O, bardzo dobrze, tak. I niech ktoś do baru wejdzie jeszcze, bo interior jest najważniejszy.
Obstawcie wejścia samochodami. Samochodami obstawcie wejścia.
Oni mogą od tyłu wejść. Od tyłu mogą wejść.
No,
Przejechał nas! Ukradł radiowóz! Przejechał mnie!
Gdzie jest?
Jedzie!
Tak, radiowóz ukradł.
Jadę za nim.
Jadę tirem za nim.
Dobra, reszta niech tu stoi.
Strzela, strzela, strzela.
Ukradłem ciężarówkę, żeby zabarykadować.
Ładujcie w niego, kurde.
Ospanno!
No jedź! A niech reszta obstawia ten, niech reszta obstawia bar.
Obstawiamy.
Jadę za nim, jadę za nim.
Jest tu, ma go! Na barze jest!
Strzelaj, strzelaj, Beziu.
Wal do niego.
Leży, dostał
Leży, leży!
Dobra, nie zapisał kasy, tak?
Dobra.
Killing machine.
To dawajcie Shadowa.
Ten też, ten też. Ten też. Mamy go.
Dobra. Czyli mamy ich.
Mamy go, poddawał mnie.
Mamy ich, co?
Haha, mamy ci gagatku.
Kilka GTA-owych godzin później.
Panie Ospanno, sierżancie Ospanno.
Co jest? Już, stary, czekaj.
Gdzie jest drugi więzień?
Już patrz na klatkę schodową. Już jestem, stary. O, sorry. O!
Ale co, masz tam go w środku, czy co?
<laughs> No pytasz, chłopie.
To chłop chyba...
Otwórz mi tą bramę.
Chłop zwymiotuje, stary, zaraz. Wjeżdżaj.
Nie wiem, czy się zmieszczę, kurde, Jadę, stary.
Nie wiedziesz tu, dobra, wysadźcie go tutaj, sierżancie. Dobra, hej, stop, stop, stop.
Czekaj, już czekaj. O kurde! Przepraszam, panowie.
Nie rozjeżdżaj ich, chłopie.
Jestem, o, w klatce jestem.
Wysiadaj teraz, więźniu.
<laughs> Wysiadaj, wysiadaj, gościu.
Nobody, to ty?
Wysiadaj.
Nie.
Dobra, dostarczony, dostarczony, idealnie.
<laughs>
Halo, stary, jak ci się podobała dzisiejsza akcja?
Chłopie, chillera, chillera. Powiem ci, nie spodziewałem się, że zerwiem negocjacje, ale bardzo mi się podobało. Nie wiem jak to
Tak, ale kurde, ja tak powiedziałem na początku, Shadow nie zrobi dużej kasy, stary. Ja nie wiem, co mu odwaliło do tego łba, żeby się poddać, ale widocznie...
Mieli plan, nie pykło, stary. No czasem plan nie pyka, wiesz jak to jest z planami, no.
No, u nas się udają. <laughs> Czasami.
Czasami, zobacz. Było na początku o rurach i dziurach i otworach gadaliśmy, ale mimo wszystko daliśmy radę.
Rozumiem.
To się nazywa profesjonalizm, gościu.
Tak, byku, dokładnie. Więc moi drodzy, jeżeli chcecie więcej właśnie takich tutaj przygód i chcecie mi dawać jakieś hardkorowe pojazdy, którym mogę jeździć, koniecznie zostawcie łapę, koniecznie zostawcie subka. Dzisiaj może trochę mniej akcji, ale jeżeli byście kiedyś mieli zostać w oponie, to macie fajny tutorial, jak jej nie prowadzić.
<laughs>
<laughs> Bardzo wam dziękuję. Wpadajcie na mój sklep, link w opisie, bluzy limitowane do zgarnięcia i do zobaczyska w kolejnym odcinku. Dzięki, Kali!
Dzięki, elo!